Witam Was, widzowie, bardzo serdecznie. Dzisiaj sam na rybkach. Co, rękawiczki schowam, czekajcie. O. Dzisiaj sam na rybkach. Zobaczymy, czy uda się. Po ostatnim odcinku z kolegą, który złowił e, który złowił fajnego pstrąga. Zobaczymy, czy mi się uda też. Już było pierwsze branie i zepsute, ale powolutku. Zaraz ogarniemy. Także zapraszam do oglądania, a ja włączę, jak będzie jakaś ryba może. Już z tego co widzę, sporym minusem, który utrudni mi dzisiejsze złowienie ryby, jest wiatr. Wiatr, sorry, który jest dość mocny. Aj. No na razie tu łowię chwilę już i na razie nie ma nic. Jest de- delikatnie brudna ta woda, nie będę ukrywał. Aczkolwiek wydaje mi się, że powinno coś siąść, bo tragedii nie ma. Są teraz rozstopy. No ta temperatura jest na plusie dość mocno. Także ostatnio też pod y, moim filmem skomentował mi taki pan, że, że po prostu y, słabo się z rybami obchodzimy i chciałem się tylko do tego odnieść w takim sensie, że do sam cel tego dobrego obchodzenia się z rybami jest taki, żeby ta ryba po prostu odpłynęła w dobrej kondycji. A ta ryba odpłynęła w kondycji i to naprawdę bardzo dobrej. Także wydaje mi się, że nie zrobiliśmy jej żadnej krzywdy ani nic, aczkolwiek dzisiaj już wziąłem sobie do serca to i jest już, jestem już uzbrojony w, w co? W folię i metróweczkę. Patrzcie, tutaj bobry wyżarły. Jest takie fajne miejsce, a tu miałem brania pstrąga na tamtej wyprawie. Jedne z nielicznych, ale były. O, dobra. Może jakiś się whaczy. Chociaż jedno, cel na ten dzisiejszy odcinek to jest złowić chociaż jedną rybę. Mój jedyny i bardzo prosty cel. Także już koniec gadania. Odezwę się, jak będzie ryba. Elo. No widzowie, powiem wam, że nie jest lekko. Miałem już kilka brań niewciętych. Biorą tragicznie. Nie da się tego wciąć praktycznie. Prowadzę lżej, mocniej, wolniej, szybciej. I nie idzie tego wciąć po prostu. Czym to jest spowodowane, nie mam pojęcia. O.
No żaden nie chce tak sensownie wziąć, tylko skubią. O, i tu jest i koniec. Także no na razie jest ciężko. Nie wiem. Mam nadzieję, że się uda coś wyhaczyć w ogóle. Siemano. Zmieniłem lokalizację. Wszędzie słabe efekty. Ale no... Jeszcze żadnej ryby nie wyhaczyłem. Co mnie troszkę martwi, no ale co... Co poradzę. Kurde. No nie idzie dzisiaj, słuchajcie. Widzowie, już jestem na ostatniej części rzeki, którą wyznaczyłem, że jeszcze połowię. Na przedostatnim jeszcze. Kilka metrów obok. No i słuchajcie, na razie nic. Było to kilka brań, ale wciętej ryby żadnej. Ciężko, ciężki dzień dzisiaj. Tak w sumie zastanawiam się, czy w ogóle publikować ten film. No ale jak go oglądacie, to znaczy, że opublikowałem. O, znowu miałem branie. I znowu miałem branie i to jest takie ciągnięcie i pobranie. No to z takich brań to ja nie, nie wywnioskuję fajniejszej ryby. O! No widzicie, one się nie umieją wciąć po prostu w to. O! Znowu. Może będzie branie na żywo. Fajnie by było. Ale co do brań na żywo, to już będziemy na pewno, znaczy na pewno na dziewięćdziesiąt pięć procent od następny, następny odcinek to już będzie odcinek ze stawu. Łowienia na moją ulubioną metodę, czyli grunt. Będziemy prawdopodobnie łowić sobie na fiderka. Testuję znowu wędkę Carp Attack. Kurde, bo nie chcę przeklinać, miałem rybę przed chwilą i spadła. Ta, są ząbki na librze, ta. Są, nie widać ich, są ząbki. Kurde, tego się nie da wciąć. Nie wiem, co ja robię źle. Ale branie było fantastyczne, to muszę przyznać. Jeszcze chwilę tu postoję, bo i tak mi została jeszcze jedna miejscówka. Eee, możecie pisać w sumie w komentarzach, co może być powodem tego, że o, ich się nie da wciąć. Czy to, że nie mogą trafić dobrze w ten hak, czy co. Także piszcie. A ja próbuję dalej złowić jakiegoś pstrągala. Widzowie, ostatni rzut, zwijamy i jedziemy do domu. I taka szybka zapowiedź jeszcze, co się będzie działo na kanale.
Teraz, po publikacji tego filmu, e, tak naprawdę na dziewięćdziesiąt pięć procent kończy się u mnie sezon pstrągowy. Znaczy, nie, inaczej powiem. Na dziewięćdziesiąt pięć procent na, na następnym odcinku już będzie łowienie z gruntu. E, bo wydaje mi się, że mamy na, będą na tyle dobre temperatury, że staw odmarznie. To jest pierwsza rzecz. Druga, nie mówię, że to jest zakończenie sezonu raczej, bo jeszcze pewnie w ferie się wybiorę z ekipą. Bo dzisiaj jestem sam. Ręce czerwone, ale to tylko dlatego, że muszę wam włączać, bo tak to w rękawiczkach siedzę, nie? No i cóż, już mamy tu robaka pod samymi stopami. I koniec. Koniec sezonu, dziękuję. Znaczy, <laughs> dobry żarcik. Eee, koniec dzisiejszego łowienia. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnym, miejmy nadzieję, już zasiadkowym filmie. Siema.